Hej, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z My Time at Portia, z tej strony Awija i moi drodzy, mamy dzisiaj 13 dzień zimy, czyli to oznacza, że drugi raz mamy bitwę na śnieżki. Nie wiem, czy wygramy tym razem, ostatnim razem udało się nam to bez większego problemu, więc mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. Ja oczywiście sobie uświadomiłam jedną rzecz, tak, zaraz wam jeszcze coś powiem, tylko że uświadomiłam sobie, że tutaj w tym blenderze zapomniałam wstawić sobie dokładnie co to jest, to coś, contrate, jeden key, tego zapomniałam sobie wstawić do tego, do przerabiania ostatnim razem. To jest nam potrzebne tam dla tej, tamtej, no, tej, tamtej, tej. Wow. Czy ty nie chcesz dwóch adventure coś tam? Ale to dobra, to zaraz. Tak czy siak, moi drodzy, mamy tutaj dwie rybki, które zabrałam z akwarium, ponieważ stwierdziłam, że nie będą nam podjadać jedzonka dla innych rybek. Teraz czekajcie, jeszcze też do pierdół dorzucę pierdoły 3 tutaj, ok. I jeszcze do elektroniki dorzucę ten chip, to jest dwójka, my potrzebujemy jedynki. Co do jedzenia, to z tego co pamiętam, tak, dodaję dwa tego, to trzeba zjeść, a resztę nic zbytnio nie mam co do robienia. Zobaczymy, co nam tutaj, oprócz tego, że rzeczorki dostaniemy, to jeszcze coś nam tutaj przyszło. O, i mamy list od Remingtona, który nam dziękuję za to, że mu pomogliśmy. No, w sumie to nie ma sprawy, kota nam chcieli ukraść. Jakby nie było. Jednak trochę moglibyśmy się naszym kotem zainteresować. Tam widziałam, że się nie to. Że się zaczęło już ta bitwa, ale to zaraz. Tutaj sobie jeszcze pogłaszczemy konika. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak sprawić, żeby on był szczęśliwy, ale no cóż, po prostu nie mam pojęcia. Jeszcze sprawdzimy tylko maszyny i tym razem jeszcze zwierzątka pogłaszczemy, bo ostatnio zapomnieliśmy, ale raczej nie zapomnieliśmy, tylko mieliśmy dużo do roboty. Back. Nie, znowu nie to. Interact. Ale no, od tyłka strony będziesz ją głaskać? Interact. Okej, dobra. Tutaj nie mogę cię ten. Okej, dobra. Teraz jeszcze raz mogę już, proszę. Nareszcie.
I jeszcze raz. I dobra. Jeszcze raz mogę? I dzisiaj może sobie na koniu pojeździmy, na frydze. Tak czy siak jedno do domu i drugie też na razie schowajcie mi się do stajni, żebyście mi tutaj nie łaziły. Kurki, gąski, wszystko, kaczki. Gąsek nie mamy, ale dobra. Okej, dobra. Tak, to już w powietrzu, wiesz o tym? Nie ujawniaj wszystkim, że masz super zdolności, awija. Okej, dobra. Jeszcze tu jedna. O! Nie wiem, czy ona też latać potrafi, czy co. Mniejsza z tym, lecimy tutaj. I teraz tak, nie mamy z tego, co pamiętam, tego futra, więc sobie je porobimy. Aluminium plate nam się robią, niech się robią. Okej, jeszcze w ilości 16. O, widzę, że nam się pokończyło trochę. Tutaj jeszcze dołożymy. I tutaj też jeszcze dołożymy, nie mogę. To też moglibyśmy porobić, bo zakładam, że też na pewno będzie nam potrzebne w jakimś tam czasie. Ale skoro na razie nie jest. Tutaj beringi bym chciała, o ile mogę. Mogę. 50 zróbmy, już będziemy mieli taki zapasik, że zapasik. Plate'ów też sobie dołożę oczywiście, chociaż widzę, że już powoli nam się robi fajna ilość. Tu się pokończyło wszystko, więc standardowo porzucam coś. Okej, tu będą briki się robiły. Możemy jeszcze lit bary zrobić. I bronze bary, które się nam kończą. Widzę, że lit oru już się też powoli zaczyna kończyć. Okej. A jeszcze charcoal, a dobra, no to tutaj już nie zrobię charcoal. Następnym razem się wstawi go. Czekajcie, jeszcze odłożę te wszystkie rzeczy. I z tego co pamiętam, mamy jeszcze mieć zadanko z dwoma silnikami, to też już wezmę do siebie, do... Boże, lecę naokoło, widzę. Tu są dyski. Dwa te są potrzebne. Komuś to mam dać, ale nie wiem nawet komu. Dobra, mniejsza tak czy siak dzisiaj kuń. I nie, akurat tego nie chciałam. Nie wiem, dam wam po prostu innego jedzenia. Może wtedy będziecie bardziej szczęśliwsze. Niż szczęśliwa. No, są takie, jesteście takie se. Return. A ty chodź. Dobra, najpierw tak czy siak polecimy sobie tutaj.
Okej, pierwsze miejsce ma na razie Alice. I widzę, że z wcześniejszego dnia nam się pozostawały punkty. I myślę, że jak ktoś pierwszego dnia na przykład opuścił, to dzisiaj miałby dosyć trudno, żeby wygrać. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to wiecie, że są z 2 dni. Okej. Tam coś widzę. A strzelam, wiecie, we wszystko, co się rusza. Nie będę się tam ograniczać. Może wygramy, może nie. Tu ktoś. May. A. Okej. A. Dobra, jeszcze... To już tak mi znikniesz zaraz, więc... Okej, ostatnia w May. Dajemy dalej. O, tutaj będzie ten Antoni. <laughs> Już widać po czuprynce. Trochę się wyzbyliśmy na sam początek. Fajnie się wszyscy podnieśli nam tutaj, gdzieś wyłonili. No widzicie, teraz jak każdy dostał, to już... Nie wiem. Ja nie jestem w stanie tak trafić. No chyba nie potrafiłam ich. Muszę bardziej niżej trochę celować, bo czasami za wysoko. O, tam się Petra schowała już. O, no. Okej, no trochę się musicie, wiecie, na dłużej niż na sekundę odsłonić mi. Jeszcze 4 są rzuty, ale widzę, że punktowo to sobie tak sobie zdobyliśmy w tej rundzie, więc nie wiem, jak tam nasza wygrana. O! Czemu tylko 2 rundy? Nie wiem, może się spóźniłam na którąś. Tak czy siak mamy pierwsze miejsce, więc nie było to aż takie trudne. Teraz czekajcie, teraz mamy Skrapiemu jeszcze obróżkę damy. Okej. Uf.
Proszę, też masz jeszcze jabłuszko. I chciałam ci jeszcze jedną rzecz. Chciałam się jeszcze, jak mamy interakcję, to możemy cię pogłaskać. O, ten niezwar to ci jak będziesz tak zwisał, to ci kiedyś ten uschnie. O, przez przypadek się wziąłem. O, przynajmniej nie skaczesz tak jak Pinki całym swoim cielskiem. Okej. I tam mamy jeszcze jakieś zadanko. Turist, turist. Czekajcie, więc to jest, że sobie odstawię rzeczory. O, to jak zjem, to mi się obrona weźmie. Nie tak, Boże. Tak, po prostu. A jeszcze pójdziemy sobie rybki oddać, a te silniki jak teraz posortuję, to mi znikną, ale to czekajcie. Tutaj mam tak, produkty nie, ale to nam odnawia staminę. To nam też odnawia staminę. To nam daje życie. W ogóle to sobie to wezmę ze sobą, lepiej to nosić niż nie. Zazwyczaj, wiecie, gdzieś lecę i mi później tego brakuje. I czekajcie, teraz tak, to odłożyłam, to wezmę 2T. I jeszcze najpierw pójdziemy sobie do Round Table, zobaczyć, jak te ryby się sprzedają. Może jakaś fajna cena będzie. Tak wiecie, plus 500 to mogę sprzedać. 16 tysięcy. O! <laughs> Minus 600. To w takim wypadku to ja nie biorę. Nie sprzedaję, no poczekamy sobie, wiecie. No spokojnie, powiedziałam, że mi nam się nie spieszy, no ale wiecie, fajnie by było sobie już ulepszyć. Tutaj coś od nas ktoś chce. O! Ta nowa od nas chce. Mali.
Yes, these will do. Come on, let's go install it. Meet me at the entrance to the ruins.
O!
Did you bring the healing items and weapons like I told you to?
Okej, ja chyba nie przeczytałam sobie zadania do końca. Gdzie my mamy iść? Misja. Enter gdzieś. A, teraz nam się chyba pojawiło tam u góry. O, czyli tak jak mówiłam, idziemy sobie tam do góry. Jak mam już rzeczy, to wiecie, czemu by nie pójść? I tak nie mamy nic innego do roboty. Prawdopodobnie jedyne, co moglibyśmy robić, to... Ale tu jest brudna woda, albo mi się wydaje. O, patrzcie, skrzyneczka.
Worker hut. Jedyne co byśmy mogli...
All right, are you ready?
O.
You should bring some healing items and weapons just in case. This is a hazardous ruin after all.
Okej, dobra. Tak czy siak miałam powiedzieć, że byśmy poszli kopać, więc czemu by nie iść na przygodę?
Okay, let's go.
Tylko ciekawe, czy się czas zatrzyma. Mam nadzieję, że tak.
There aren't too many dangerous creatures in here, but still, stay close to me and you'll be okay.
Okej. Będę się trzymać blisko ciebie. O! Patrzcie, jakie słodziaki. Aż nie chcę się tego bić. Co to jest? O! Tutaj mogę sobie staminę. Dobra. To będzie mocne, czy nie? Ło! Widać, że należy do tych latających świń. Jednym uderzeniem 200 HP. No cóż. Okej, tu coś jest, tutaj są jeszcze jacyś. Wow, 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 ała, ała, ała. Trochę tego jest. Wiesz o tym mali? O, patrzcie, skrzyneczka. Ty, tą już nieźle ukryli. Tam się postarali, żeby ukryć. Okej. O, i patrzcie. Kopnięcie i nie ma nic. Tam jeszcze w bok mali było coś. Czekaj, chodź jeszcze tutaj w prawo. Okej, no. Dosyć szybko z nią idzie <laughs> walka, szczerze mówiąc. O, jakiś dostaliśmy pierścionek do nauczenia się. No fajnie. Dobra, lecimy dalej. Powiem wam, że jak na razie no trochę coś tam życia potraciliśmy, ale dosyć szybko to idzie. I widzę chyba, że z nich, tylko w sumie nie wiem, tak, chyba z nich wypadają ten Industrial Engineery. O, tutaj też jest do użycia coś. Tutaj może jest zdrowie do odnowienia. Nie, też stamina. Dobra. Tam jeszcze jest przy jednym wejściu. Okej. One wcale nie biją jakoś, o Jezus, <laughs> dużo.
Okej, tu coś jest.
This is the door that won't open. The motors are...
Aha, czyli chyba po to były nam te advanced, te silniki potrzebne.
Okay, maybe that wasn't it. Drat! There's probably a lock release somewhere. Let's go find it.
Okej. Okay. Wiecie, no nie było to jakieś skomplikowane, bym to powiedziała. Ale nie czuję, żeby to coś się dobrego wydarzyło, chociaż nie widzę na razie potworków na mapie.
Would you look at that?
What is it?
It's a computer of some sort, and it's pretty well preserved. Maybe it'll even work. Let's see.
Czuję, że to nie będzie dobre, let's see. Mali mówi, że to jest komputer, coś tam, coś tam i żeby sprawdzić, jak to działa. Ale... O, dobra, zacinka była. O, jak jest duży czerwony przycisk, to na pewno nie będzie coś dobrego.
All source? Oh, brother, it seems like we triggered something. Let's get out of here.
No, komputer se zabrała. Jak już, o, tu jest jeszcze skrzyneczka. Jak już coś otworzyłyśmy, to nie ma sensu jakoś się... O! Warhammer! <gasps> Patrzcie! To jest właśnie ten ulepszony, co można sobie zrobić. Bardzo fajnie. Coś się nam tutaj porespiło? Nie? Oj. Czekaj, Mali. To chyba nie będzie takie łatwe. Nie wiem, czy to jak się tu wlezie i to się coś zgniecie, to czy się całe życie traci, czy jak to jest rozwiązane? A. Tak, moi drodzy, całe życie się traci. Leć! Dobra. Okej. Nie było to najmądrzejsze. Mali to sobie w ogóle między tym chodzi. A, przez jest... Dobra, na spokojnie, moi drodzy. Jeszcze raz. Te kolce są, jak się gdzieś je dotknie, bo jak się weźmie, wejdzie w ten płomień, to się nic takiego nie dzieje. Okej, dobra. Nie będę nad tego komentować.
Ja chyba nie jestem stworzona do takich typu rzeczy. Dobra, teraz na spokojnie. Okej. Okej, tu jest jeszcze coś. No, dobra, udało się. W ogóle jakie mamy... A, jakiegoś bossa zabić. Gdzie będzie boss? Tu nic nie ma. To jest zablokowane. To tylko w tą stronę można iść. A, dobra. Tu jest boss. To jest chyba taką... Nie, to nie jest chyba ta, ale to jest podobna świnka do tego, co gdzieś ją biliśmy kiedyś. Okej, czyżby się zbloczyła nam lekko? A, myślę, że nie będzie najgorzej. O nie, odbloczyła się. Dobra, dawaj Mali. Została na dosłownie kilka uderzeń. Okej. 5 Advanced Engineerów, jakiś kompresor. Jakiegoś joysticka jeszcze dostaliśmy. Okej. Jeszcze jakiś kapelusz. Ten Worker Hat jest 320. No to ten jest lepszy, tylko no, tak se nam pasuje. To ja sobie odnowię. A to? Ups. Zepsułam coś? Nie, czy sobie chyba otwarłam drogę do wyjścia. Co ja nie wiem, gdzie ja lecę. Ta wyjście jest całkowicie drugą stronę. A Mali jeszcze utknęła. Czekajcie, gdzie tu? I teraz i w prawo. Tu i w prawo. Okej. O, tu coś jest jeszcze. No okej. Okej, lecimy na zewnątrz.
I'll need to take it back to the research center and see if they can work some magic. This might be pretty darn important.
Okej. No cóż, tak czy siak, moi drodzy, wiecie co, ja sobie prawdopodobnie mamy 18, podejrzewam, że odcinek jest już dosyć długi. O, no nie, dobra, są zwykłe roślinki. To ja po prostu chyba się udam do kopalni, a my się widzimy Czekajcie, gdzie jest kopalnia? Jeszcze muszę ją zlokalizować. A my się po prostu widzimy na zakończeniu, bo nie chcę też, żebyście patrzyli, jak ja kopę i mieli 40-minutowy odcinek o niczym. No, a akurat się przytrafiła taka przygoda, to wiecie. Tak czy siak, no widzimy się po prostu za chwilę. No i moi drodzy, wy tego nie widzieliście, ale w prawym dolnym rogu pojawiło mi się oznaczenie na Steamie Dog Owner. I tak, moi drodzy, mamy tutaj tego słodkiego fafika, Scrapika. Tak czy siak, pozbierałam trochę tutaj iron oru, ponieważ to, co pamiętam, magnesium ore jest, mamy dosyć sporo. No trochę się tego uzbierało, jakiś lubrykant się też tam gdzieś trafił. Tutaj się tak moją uwagę przykuło to. I to jest Small Toy Beautiful Woman Long from Computer Lab Vintage Extension. Okej, no taką jakąś lalkę zdobyliśmy, do niczego ona nie jest potrzebna. To można oddać do muzeum, więc podejrzewam, że jak się kiedyś zbiorę, to po prostu te pierdoły oddam. To nie mam zielonego pojęcia, do czego jest, więc na razie to sobie niech tutaj będzie wszystko. Tak czy siak, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobał. No i cóż, do następnego. Pa, pa!